Gram Aurorę, kobietę, która poszukuje miłości. Niestety ma dorosłą córkę, z tym faktem się trudno jej pogodzić. Ona sama zachowuje się trochę jak nastolatka, rozpaczliwie właśnie poszukując sobie partnera. Ma dorosłą córkę, która chce wyjść za mąż. Dla Aurory to jest dosyć banalne rozwiązanie. I niestety zachodzi w ciążę i Aurora zostaje babcią, z czym nie może się pogodzić. Są w bardzo silnym związku, myślę, że trochę toksycznym, ta matka i córka. No i w związku z tym możemy obserwować takie studium takiej silnej zależności między dwoma bardzo związanymi ze sobą kobietami, a przy okazji pojawiają się też mężczyźni i w życiu Aurory, i w życiu Emmy. Próbują one sobie jakoś ułożyć życie, ale tak naprawdę nie mogą żyć bez siebie, ale z sobą też nie potrafią, więc trudne to jest bardzo.
A czy oglądałaś film, tak żeby sobie przypomnieć?
Tak, tak, oczywiście. Tak, czytałam książkę, oglądałam film. Film jest zupełnie inny niż książka. Książka, wiadomo, jest bardzo pojemna, tam się dużo rzeczy wydarza. Tu na potrzeby sceny trzeba było tą adaptację bardzo ograniczyć, więc Aurora nie ma tutaj kilkudziesięciu adoratorów, tylko jednego. Więc bardziej postawiliśmy na to, że ona jest jednak wdową i jest taką kobietą, która udaje, że nie zależy jej na nowym związku, ale tak naprawdę w głębi duszy bardzo jej zależy. Trudno tutaj się będzie jakoś odwoływać do tych ról. Robimy to zupełnie inaczej, w innym trochę anturażu, w innej oprawie, no ale gdzieś sedno zostaje to samo. Czyli te czułe słówka, które ludzie wypowiadają w swoim kierunku, a pod spodem kryją jakieś inne mroczne, niewypowiedziane słowa, które są bolesne. Film jest chyba z lat 80., już nie pamiętam z którego roku dokładnie, ale jest to jednak tamten czas w Ameryce gdzieś tam zapisany w stylizacji. No my tutaj jesteśmy trochę poza jakimkolwiek określeniem czasu i miejsca.